Witam. W dzisiejszym odcinku poznamy pętle. Jest to kolejna cegiełka, która pozwoli nam budować bardziej funkcjonalne programy. Przejdźmy od razu do IntelliJ'a i zobaczmy, jak to wygląda. Na początku jednak zróbmy nowy pakiet na potrzeby tej lekcji. Nazwijmy go po prostu lekcja 6, a w nim zrobimy nową klasę. Niech nazywa się pętla while. I postawmy sobie na razie prosty problem, który pomoże nam zrozumieć, do czego są pętle. Spróbujmy wypisać wszystkie liczby całkowite po kolei, od 1 aż do 1000. No, wypisanie w kodzie 1000 razy linijkę system out println i tylko za każdym razem podawać inną liczbę jest możliwe, natomiast istnieje trochę mniej pracochłonny sposób. Można do tego użyć pętli. Pętle wykorzystuje się właśnie do tego, aby wielokrotnie wykonywać taki sam fragment kodu. Na początek poznajmy pętlę while. Piszemy słowo kluczowe while, a później w nawiasach okrągłych piszemy warunek, czyli jakiekolwiek wyrażenie dające w rezultacie prawdę albo fałsz, podobnie jak było dla ifa, tyle że w przypadku ifa, gdy wartość była prawdą, to następna instrukcja albo blok kodu wykonywał się tylko jeden raz. Natomiast w pętlach, gdy warunek jest prawdziwy, to instrukcja lub blok kodu za pętlą będzie się wykonywał, dopóki warunek pozostanie prawdziwy. No więc jak napiszemy jako warunek po prostu true, to dostaniemy pętlę nieskończoną. No sprawdźmy, jak to działa. Widzimy, że cały czas wykonuje się instrukcja, która jest za pętlą. Dzieje się tak, dlatego że warunek pętli jest zawsze prawdziwy. Napiszmy teraz inny warunek. Zróbmy najpierw zmienną typu int i nazwijmy ją i, przypiszmy do niej od razu wartość 1, a następnie jako warunek napiszmy coś takiego: i mniejsze lub równe 5. No i na pierwszy rzut oka nic się nie zmieniło i jest równe 1, więc warunek 1 mniejszy lub równy 5 również jest zawsze prawdziwy, więc w tym przypadku również stworzyliśmy pętlę nieskończoną. No teraz tak, ale zmienną można zmieniać, więc można by było zmieniać jej wartość w pętli. Na przykład przy każdym wykonaniu pętli można by zwiększyć wartość zmiennej i o 1. Jak pamiętasz z lekcji trzeciej, jest specjalny operator do zwiększania o 1, czyli inkrementacja. Użyjmy jej i pamiętajmy, że jeśli chcemy wykonać więcej niż jedną instrukcję, to podobnie jak dla ifów musimy posłużyć się blokiem kodu. Przeanalizujmy działanie pętli na tym prostym przykładzie. Na początek i ma wartość 1. Pętla while zaczyna działanie od sprawdzania warunku. 1 jest mniejszy lub równy 5, prawda, więc wykonuje się to, co w bloku, czyli wypisanie jedynki oraz zwiększenie i o 1. Po skończeniu bloku warunek ponownie jest sprawdzany. Tym razem w zmiennej i jest już wartość 2, ale dalej warunek jest prawdziwy, więc ponownie blok kodu zostanie wykonany, czyli wypisanie jedynki oraz inkrementacja zmiennej i. Teraz i ma wartość 3, więc warunek dalej będzie prawdziwy. Trzeci raz zostanie wypisana jedynka oraz powiększenie zmiennej i. Takie pojedyncze wykonanie się pętli nazywa się iteracją.
Tak więc w kolejnej iteracji zmienna i już będzie miała wartość 4, a jeszcze w następnej wartość 5. I tu już będzie ostatnia iteracja, gdyż dla piątki ostatni raz ten warunek będzie prawdziwy. Przy następnym sprawdzaniu warunku w zmiennej i będzie szóstka, czyli warunek będzie fałszywy i program przejdzie do wykonania następnej instrukcji, która znajduje się po pętli. Wypiszmy po pętli zawartość zmiennej i. Uruchommy teraz program. Widzimy, że jedynka została wypisana 5 razy, natomiast ostatnia linijka to wypisanie zmiennej i już poza pętlą. Na początku i miała wartość 1, pętla wykonała się 5 razy, więc i zmienna i została pięciokrotnie inkrementowana, stąd wartość 6. Wszystko się zgadza. Zamiast wypisywania na stałe jedynki, wypiszmy wartość, która aktualnie znajduje się w zmiennej i. W każdej iteracji pętli zmienna i ma wartość o 1 większą i za każdym razem jest ona wypisywana. Teraz wypisanie wszystkich liczb do 1000 będzie proste. Wystarczy zamiast piątki napisać 1000 i gotowe. Program wypisuje 1000 liczb w mgnieniu oka. Przejdźmy teraz do kolejnego typu pętli. Skopiujmy klasę pętla while, a następnie wklejmy tę klasę do tego samego pakietu. Nazwijmy ją pętla do while. Pętla do while zaczyna się od słowa kluczowego do, następnie jest blok kodu, a za nim dopiero jest while z warunkiem i kończy się średnikiem. Oprócz różnicy w składni jest również różnica w logice. Otóż warunek jest sprawdzany dopiero po wykonaniu bloku. Akurat w tym przypadku jest to bez znaczenia, natomiast jeśli warunek już na starcie byłby fałszywy, to pętla while nie wykona się ani razu. Natomiast pętla do while zawsze się wykona co najmniej raz, ponieważ pierwsze sprawdzenie warunku występuje dopiero po pierwszej iteracji. Dla przykładu niech i na początku ma wartość 1500 i wypisało się. Stało się to w pierwszej iteracji pętli, natomiast dopiero po niej został sprawdzony warunek 1501, bo się jeszcze zainkrementowało, jest większy niż 1000, więc warunek jest fałszywy i koniec programu. Kolejnych iteracji oczywiście nie będzie. Pętlę do while widuje się rzadziej w praktyce, natomiast czasem może się przydać jej właściwość, że jest minimalnie jedna iteracja. Zróbmy takie zadanie. Niech program pobiera liczby całkowite od użytkownika, dopóki nie poda liczby 0. Natomiast dla liczby 0 program zakończy działanie i wypisze sumę wszystkich podanych wcześniej liczb. Skopiujmy sobie klasę do while, ponieważ tej pętli będziemy używać i przy okazji będziemy mieli już gotowe ramy programu. Niech nazywa się suma. Na początku opiszmy użytkownikowi, co ma robić. Podawaj liczby całkowite i w nawiasie napiszemy, że 0 kończy program. Do pobierania liczb stworzymy sobie skanera.
Oraz stwórzmy jeszcze zmienną do przechowywania liczb, niech nazywa się po prostu liczba. Teraz w pętli będziemy prosili o liczbę, na przykład tekstem podaj liczbę. Następnie przypisujemy liczbę od użytkownika do zmiennej liczba. Program ma działać w ten sposób, dopóki użytkownik nie poda liczby 0, a więc warunkiem kontynuowania pętli jest liczba równa od 0. Spotkałem się, że niektórzy nazywają warunek w pętlach warunkiem przerwania pętli, co jest trochę mylące. Wolę nazywać ten warunek warunkiem kontynuowania pętli, ponieważ jeśli warunek będzie prawdziwy, to pętla będzie kontynuowana. Sprawdźmy, jak działa to teraz. Podajmy kilka liczb, niech będzie 3, 4, 5, 1, 0. No i po 0 program zakończył działanie. Zauważmy, że teraz każde wypisanie tekstu i każda liczba jest w nowej linijce. Nie musi tak być, a jest tak dlatego, że używamy system out println, co znaczy print line, która robi to, że wypisuje tekst, a następnie przechodzi do nowej linijki. Robi tak jakby enter. Istnieje też wersja bez nowej linii, czyli samo print. Wtedy kod będzie wyglądał trochę zwięźlej. Sprawdźmy teraz. Podajemy kilka liczb. Jak dla mnie to teraz wygląda nawet trochę lepiej. No i 0 kończy program. No i w tym zadaniu mieliśmy jeszcze wypisać sumę podanych liczb. Zróbmy dodatkową zmienną o nazwie suma, która będzie przechowywała tę sumę i przypiszmy do niej od razu wartość 0, gdyż 0 jest elementem neutralnym w dodawaniu, w sensie cokolwiek plus 0 daje cokolwiek. I teraz w pętli po otrzymaniu wartości od użytkownika zwiększmy sumę o tę wartość. Po wyjściu z pętli wypiszmy wynik. I teraz sprawdźmy działanie tego programu. Wpiszmy 10, 5, 3, 2, 1. No więc 10 plus 5 to 15, plus 3 to 18, plus 2 to jest 20 i plus 1, czyli powinno być 21. Wpiszmy 0 i Enter, suma 21, zgadza się. W tego typu zadaniu dobrze było wykorzystać pętlę, która się wykona przynajmniej jeden raz. Zauważ jednak, że zmienna, która jest użyta w warunku, musi być zadeklarowana już przed pętlą. W tym przypadku liczba. Nie można jej zadeklarować w pętli, bo wtedy w warunku jest niewidoczna. Przy tej okazji muszę przynajmniej wspomnieć o zasięgach zmiennych. Taki szybki przykład pomagający to zrozumieć. Na jego potrzeby stwórzmy sobie klasę o nazwie zasięg zmiennych. Otóż zmienne deklarowane są w jakimś bloku kodu. Większość zmiennych deklarowaliśmy bezpośrednio w bloku main, jak na przykład teraz deklaruję sobie zmienną a typu int. Używać tej zmiennej mogę od miejsca deklaracji do końca bloku main, wliczając to wszystkie bloki wewnętrzne. To znaczy nie mogę użyć zmiennej a wcześniej przed deklaracją. No program się wykonuje po kolei, więc w tym miejscu jeszcze zmiennej a nie ma. Natomiast stworzył sobie teraz blok kodu i w tym bloku zmiennej a mogę już używać. Ten blok kodu może symbolizować jakąś pętlę albo instrukcję warunkową. Jednak jeśli stworzę na przykład zmienną b w bloku wewnętrznym, to mogę jej używać tylko do końca danego bloku i w blokach wewnętrznych do niego. Poza blokiem, w którym została stworzona zmienna b, jest już ona niewidoczna. Myślę, że jest to w miarę intuicyjne. Zmienną można używać tylko do końca bloku, w którym została stworzona. Przejdźmy do ostatniej pętli, którą dzisiaj poznamy, czyli pętli for. Skopiujmy więc klasę pętla while i wklejmy ze zmienieniem nazwy na pętla for. Pętlę for jest dobrze używać, gdy wiemy, ile razy pętla się powinna wykonać. Oczywiście może to być również zależne od zmiennych. Ten przykład właśnie taki jest. Tutaj wiemy, że pętla powinna się wykonać dokładnie 1000 razy. W takich przykładach należy najpierw zainicjalizować zmienną pomocniczą, która najczęściej będzie się nazywała i, następnie jest warunek, a po iteracji jest manipulacja naszej zmiennej pomocniczej. Taki przypadek w programowaniu jest tak częsty, że jest do tego osobna pętla, czyli pętla for. Pętla ta w nawiasie okrągłym składa się z trzech elementów oddzielonych średnikami, a warunek jest w środku. Pierwsza część to coś, co wykona się jeszcze przed pętlą, więc jest to dobre miejsce na inicjalizację zmiennej pomocniczej. Natomiast ostatni element będzie się wykonywał po każdej iteracji, to znaczy, że jest to właściwe miejsce na modyfikację zmiennej pomocniczej. Średniki są obowiązkowe, natomiast żaden z tych trzech elementów obowiązkowy nie jest, więc pętlę for można używać w każdym miejscu zamiast pętli while, a jedyne co trzeba dodać to te średniki. I program będzie działał dokładnie tak samo. Natomiast gdy zabraknie warunku, to pętla for staje się pętlą nieskończoną. Zmodyfikujmy więc ten program tak, aby wykorzystał zwięzłą składnię pętli for. Jako pierwszy element idzie inicjalizacja zmiennej i, niekiedy nazywanej licznikiem pętli, a końcową instrukcją w iteracji jest zwiększanie o 1. No i ta pętla robi dokładnie to samo, wypisuje po kolei liczby aż do 1000, natomiast jest bardziej zwięzła. Oczywiście każdą pętlę for można zamienić również na pętlę while. Wtedy trzeba postępować odwrotnie, czyli pierwszy element wynieść przed pętlę, natomiast ostatni element umieścić jako ostatnią instrukcję iteracji. No tyle informacji wystarczy na dzisiaj. Poznaliśmy trzy rodzaje pętli. Teraz możemy mieć problem, której pętli należy użyć. Są jednak pewne wskazówki. Pętlę do while używasz w takich przypadkach, w których możesz wykorzystać jej właściwość, że wykona się co najmniej jeden raz, tak jak to zrobiliśmy w dzisiejszym przykładzie. W praktyce jest ona najrzadziej używana. Prawdopodobnie częściej się będziesz spotykał z pętlami while oraz for. Jak widziałeś, zawsze gdzie możesz użyć jednej z nich, to to samo możesz wykonać za pomocą drugiej. Ale zasada jest taka, że fora powinno się używać tam, gdzie jest jakaś określona liczba powtórzeń. Jednak sam musisz porobić jakieś zadania i po odpowiednim czasie nabierzesz wprawy. Na koniec więc kilka prostych zadań. Oczywiście zatrzymaj nagranie przed moim rozwiązaniem i spróbuj wykonać każde z tych zadań samodzielnie. Na początku wypiszmy liczby od 1000 do 1, czyli coś podobnego do tego, co już mamy, jednak liczenie będzie odbywać się w drugą stronę. Ja zakomentuję wcześniejszą wersję, aby nie przeszkadzała i na spokojnie pomyślmy. Na pewno zaczynamy od 1000. Ostatnią liczbą ma być 1, no i będziemy szli od 1000, czyli warunek musi być taki, aby zwracał prawdę dla i większego lub równego 1. No i oczywiście będziemy zmniejszać naszą zmienną i, więc tym razem dekrementacja. Uruchomimy program, no i działa, świetnie. Więc kolejne zadanie. Wypiszmy tylko parzyste liczby z tego zakresu, czyli zacznijmy od liczby 2 i wypisujmy kolejno 4, 6, 8 i tak dalej, aż do 1000. To też jest proste zadanie. Ja skopiuję jeszcze raz pierwotną wersję i teraz mamy zacząć od dwójki. No i wypisywać tylko parzyste, czyli co drugą liczbę. Więc teraz trzeba będzie zwiększać i o 2 po każdej iteracji. No i teraz po uruchomieniu programu widzimy wypisane tylko liczby parzyste. I ostatnie zadanie z tych łatwych. Wypiszmy wszystkie liczby do 1000 wraz z ich kwadratami. To znaczy wypiszmy 1000 działań. 1 razy 1 to się równa 1, 2 razy 2 to się równa 4, 3 razy 3 to się równa 9 i tak dalej, aż do 1000 razy 1000 to się równa milion. Wkleję sobie tą pierwszą pętlę, no i już mamy ramę pętli. Ona już wypisuje wartości od 1 do 1000, więc jedyne, co trzeba będzie zrobić, to wypisać działanie. Na początek zadeklarujmy w pętli nową zmienną typu int, niech nazywa się kwadrat i niech ma wartość i do kwadratu, czyli i razy i. A teraz wypisanie działania. I razy, jeszcze raz zmienna i, teraz tekst to się równa, a wynikiem jest kwadrat. Zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądało. No i działa. Program wypisał 1000 działań w mgnieniu oka. Na dziś to już tyle. Jeśli nie miałeś problemu z dzisiejszą lekcją i samodzielnie zrobiłeś przykłady, to spokojnie możesz przejść do następnej lekcji, w której znajdziesz już trudniejsze przykłady, bo na przykład będziemy wykorzystywać zagnieżdżone pętle. Natomiast jeśli nie udało Ci się wykonać tych zadań samodzielnie, to musisz jeszcze poćwiczyć takie proste przykłady, zanim przejdziesz dalej. Powiedzmy, że Twoim celem jest umiejętność wypisania w pętli dowolnej ilości liczb z dowolnym krokiem, zarówno w kolejności malejącej, jak i rosnącej. A przykład sam sobie możesz wymyślić. Musisz sobie ustalić jakąś wartość początkową i końcową i co którą liczbę chcesz wypisywać. Na przykład liczby od 2000 do 4000, od 8000 do 5000 co dziesiątą liczbę, czy od minus 10 000 do 10 000 co piątą liczbę. Do następnej lekcji przyjdź, jak już będziesz miał obcykane takie proste przykłady. Powodzenia i do zobaczenia. Cześć!